Dzień dobry, z tej strony Paweł Mroziński, instruktor Krakowskiego Klubu Szachistów. Zadanie publiczne jest współfinansowane z środków miasta Krakowa. Dzień dobry, z tej strony Paweł Mroziński. Dzisiaj powiemy sobie kilka słów na temat czegoś, co się nazywa Zugzwang. To trudne słowo oznacza zmuszenie przeciwnika do zrobienia złego ruchu. Ja już zapewne wielokrotnie mówiłem, że nie sztuką jest wygrać partię, jeżeli przeciwnik zrobi błąd. Trudniej się wygrywa, jeżeli przeciwnik takich łatwych, oczywistych błędów nie robi i my musimy zmusić go do zrobienia słabego posunięcia. Spójrzmy na nasz pierwszy przykład. Oczywiście tutaj białe mają partię wygraną na wiele różnych sposobów. Większość osób, większość młodych szachistów próbowałaby partię wygrać w ten sposób. Popatrzmy. Król F6, grożą matem na G5, no to król ucieka. Król F5, znowu grozimy matem na G4 tym razem. Król ucieka, znowu groźba mata, król będzie uciekał, no aż tutaj dopadniemy tego króla. 5 posunięć trzeba było, żeby dać mata. Ale okazuje się, że zamiast gonić tego króla przez tą całą linię, można było zmusić czarnego króla, aby sam podszedł pod mata. Spójrzmy. W tym momencie, gdyby czarny miał ruch, gdyby zagrał w ten sposób, no to dalibyśmy szybciutko mata tak. No ale przecież czarne tak nie zagra. Czarne bez potrzeby nie wystawi się nam na mata. Do końca będzie liczył, że może uda się partię zremisować, może jakiegoś pata znajdziemy. Co trzeba w takim razie zrobić? Wystarczy jeden mądry ruch hetmanem. Hetman G3. Spójrzmy. Teraz tylko jedno pole jest dostępne dla czarnego króla. I to to pole, na którym nam najbardziej zależy. Król na H6. No i teraz możemy na dwa sposoby zrobić mata. Albo jeden klasyczny, czyli stanąć hetmanem koło króla przeciwnika. To jest najprostszy sposób. Albo zagrać tutaj, też będzie mat. Dobrze, czyli zobaczmy. Sprytnym ruchem naszym hetmanem zmusiliśmy przeciwnika do tego, aby sam podszedł pod mata. I to się nazywa Zugzwang, czyli zmuszenie przeciwnika do zrobienia przegrywającego posunięcia.
Nasz drugi przykład jest dość podobny. Znowu widzimy, że białe mają partię wygraną. Muszą tylko postawić kropkę nad i, czyli dać mata. Znowu postaramy się zrobić to tak szybko, jak się da. Oczywiście możemy to zrobić w taki typowo szkolny sposób, czyli najpierw zagrać hetmanem na linię siódmą, tutaj zablokować króla. Potem będziemy musieli przegonić tego króla po całej linii ósmej. Popatrzmy. Nasz biały król goni czarnego, chce dać mata. No i tutaj się udaje hetman B7 mat. Bardzo podobnie jak przed chwilą widzieliśmy. No ale 5 posunięć. Po co, skoro można łatwiej? Łatwiej, czyli jak? No to zobaczmy, cofnijmy się tutaj na sam początek. Okazuje się, że po raz kolejny możemy zrobić mata w dwóch posunięciach. W tym celu chcemy czarnego króla zaprosić na pole F8. To oznacza, żeby ten król wszedł na F8, musimy po pierwsze zagrać hetmanem, po drugie musimy hetmanem przypilnować dwóch pól, D7 i D8. Jak to zrobić? Zastanów się chwileczkę. Czy już wiesz? No oczywiście. Zagrać hetmanem na pole D2. No i zobaczmy. Czarny król znowu ma jedno tylko wyjście. To najgorsze. Najlepsze oczywiście dla nas. Król F8 i dajemy klasycznego mata na D8. Czyli po raz kolejny, zamiast gonić tego króla po całej linii ósmej, zmusiliśmy go w dwóch ruchach, aby sam ładnie ustawił się na mata. Żeby zrobił złe posunięcie, czyli sytuacja, która się nazywała Zugzwang. Tutaj mamy jeden z najpopularniejszych przykładów, który występuje w prawie każdym podręczniku szachowym, w którym jest opisywany Zugzwang. Ja dla odmiany tą pozycję rozpatrzę czarnymi, więc tutaj odwrócę szachownicę, żebyśmy mieli czarne po swojej stronie. No i teraz, jeżeli czarne zrobią dobry ruch, partię mogą wygrać. Jeżeli pomylą się o jedno pole tylko, partię przegrają. O co chodzi? Jeżeli czarne chcą wygrać, muszą zdobyć pionka E3.
Tego tutaj pionka trzeba będzie zbić i wtedy partia jest wygrana. No dobrze. Czyli trzeba do tego pionka podejść, ale tak jak powiedziałem, mała pomyłka i zamiast zwycięstwa będzie porażka. Ruchem zwycięskim jest król D2. Zaatakowaliśmy pionka. Jak go zbijemy, partię wygramy. Oczywiście przeciwnik będzie chciał go bronić. Ma tylko jedną szansę na obronę. Król F4. I my teraz król D3. I ruch jest białych. Białe muszą odejść od obrony swojego pionka. Klasyczny Zugzwang. Każdy ruch przegrywa i białe najchętniej by powiedziały: rezygnuję z posunięcia. No ale tak się nie da. Muszą ruch zrobić. Stracą pionka. Zobaczmy, co może tutaj być. Jeżeli król zagra na G3, no to czarne biją. Król powiedzmy G2 i król D2. I w tym momencie czarne spokojnie dochodzą pionkiem po hetmana. Czyli udało się czarnemu partię wygrać, stosując Zugzwang. Czyli w tym momencie musiał bardzo sprytnie zagrać. Ale co by się stało, gdyby czarne najpierw zagrały król D3? Okazuje się, że w tym momencie to czarne przegrają. Dlaczego? Bo po ruchu król F4, który jest jedynym ruchem białego, który broni pionka na E3, to czarne nie mają jak obronić swojego pionka na E4. I podobnie jak przed chwilą widzieliśmy, czarne przegrają. Tutaj widzimy bardzo znaną pozycję. Jest to tak zwana pozycja Phildora, która pozwala nam nauczyć się, jak wygrać hetmanem przeciwko wieży. Tutaj pierwszy ruch mają zrobić białe. Ale zastanówmy się najpierw, co by się stało, gdyby ruch był czarnego. Czarny ma do wyboru albo ruch królem, albo ruch wieżą. Jeżeli król pójdzie na C8, partia oczywiście jest bardzo szybko przegrana, bo hetman na A6, wieża jest związana, w następnym ruchu zginie i bardzo szybko białe zrobią mata.
No dobrze, ale co się stanie, jeżeli czarne zagrają wieżą zamiast królem na C8, pójdą wieżą powiedzmy na B1. No to w kilku posunięciach tą wieżę da się zdobyć. Zobaczmy, teraz biały hetman będzie chciał zrobić podwójny atak. Na to potrzebuje kilka posunięć. Najpierw szach, król ucieka, szach, król ucieka, kolejny szach, no król ucieka. Niby nic ciekawego się nie dzieje, ale słuchajcie, ten hetman coś kombinuje. Co? Właśnie to. I w tym momencie jest podwójny atak, wieża zginie, no a mat hetmanem wcale nie jest trudny. No tylko ja tutaj dokonałem małego oszustwa, bo miało zacząć białe, a zaczęło czarne. Czyli wróćmy na sam początek. Czyli jeżeli czarne zaczynają, mają same przegrywające ruchy. Czyli będzie klasyczny Zugzwang. Każdy ruch czarnego przegra. Ale ruch mają białe. No i właśnie, co z tym zrobić? Jak białymi to wygrać? Trzeba oddać posunięcie. Oczywiście nie można powiedzieć przeciwnikowi, ja nie chcę się ruszać, zrób ty ruch. Musimy doprowadzić do tej samej sytuacji, którą mamy tutaj, ale żeby ruch był czarnych. Jak tego dokonać? Białe zastosują tutaj tak zwaną metodę trójkąta. Hetman daje szacha, no, król A8, hetman A1 szach, król B8 i hetman A5. Popatrzmy. Ruch teraz jest czarnego, czyli uzyskaliśmy to, co chcemy. Dlaczego ta metoda białego nazywa się metodą trójkąta? Bo hetman poruszał się po takim trójkącie, żeby doprowadzić do tej samej sytuacji, którą mieliśmy na początku, ale ruch był czarnych. I czarne teraz są w klasycznym zugzwangu. Nasz ostatni przykład pochodzi z partii Mistrza Świata Petrosjana, czyli po raz kolejny w kolejnej lekcji kończymy na przykładach z partii Wielkich Mistrzów, żeby pokazać, że to, co ja pokazuję, to, czego ja uczę, przydaje się w partiach nie tylko początkujących szachistów, ale również wśród mistrzów szachowych. Petrosjan grał białymi. No i niestety mistrz świata to przegrał. Dlaczego? Przyjrzyjmy się pozycji białych. Biały skoczek pilnuje pionka. Nie może odejść, bo pionka straci.
Biały król pilnuje skoczka i nie ma żadnego ruchu. Czyli ani król, ani skoczek nie mogą zagrać, bo narażą się na straty materialne. I teraz czarne robią ruch, po którym zmuszają przeciwnika do zrobienia złego ruchu. Pionek tutaj. No i popatrzmy, co się dzieje. Białe mogą grać tylko trzema figurkami. Skoczkiem, królem lub pionkiem. Tak jak powiedzieliśmy, skoczek pilnuje pionka na F4. Król pilnuje skoczka. Więc może spróbujmy pionkiem. Pionek do przodu. No ale na pobiciu biały król już nie ma wyboru. Będzie musiał zagrać. Jeżeli zbije, no to czarne zbiją skoczka. Co najlepszego mogły zrobić teraz białe? No zagrać gdzieś skoczkiem i pogodzić się ze stratą pionka. Uzyskać gorszą pozycję. Czyli spójrzmy na Zugzwang. Dał się nabrać mistrz świata Petrosjan. Czyli to jest naprawdę potężna broń, skoro nie tylko w partiach początkujących, ale i na poziomie super arcymistrzów się przydaje. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Paweł Mroziński.